Gratuluję trzech punktów zespołowi z Polic. No cóż, no, my chciałyśmy w tym meczu zagrać wesołą siatkówkę i tyle, ile się da po prostu ugrać. Byłyśmy blisko w drugim secie, no ale jednak zespół z Polic jest doświadczonym zespołem i nie dał sobie wyrwać seta.
Oczywiście dziękujemy bardzo za gratulacje. Dla nas to był bardzo ważny mecz. Po ostatnich dwóch porażkach zależało nam na tym, żeby wrócić na odpowiednie tory i cieszę się, że, że to zrobiłyśmy. Kolejne trzy punkty dołożyłyśmy do tabeli i mam nadzieję, że w pozostałych dwóch meczach będzie tak samo i, i skończymy na pierwszym miejscu te dwie zasadnicze rundy. Dziękuję.
Pewno gratulacje dla Kuby. Diametralnie inne dwa zespoły. My, tak jak pani kapitan powiedziała, przyjechaliśmy tutaj po naukę i
Dziękujemy za gratulacje, dziękuję też za miłe słowa. Eee, jeśli chodzi o naszą grę dzisiaj, to, to na pewno e, chcieliśmy dać szansę pograć wszystkim zawodniczkom, żeby, żeby poczuły ten rytm grania, żeby, żeby też pokazały się z dobrej strony po tych ostatnich naszych wpadkach, zarówno w lidze, jak i w lidze polskiej, jak i w Lidze Mistrzyń. Myślę, że, że, że bardzo dobrze się z tego wywiązały.
Jest jeszcze kac po Fenerbahce, czy jednak już starano się przede wszystkim, żeby myśli zespołu krążyły tylko i wyłącznie wokół K S Z O dzisiaj?
No, dzisiaj skupialiśmy się już na, na tym meczu bieżącym, na K S O. Skupiamy się na tym, co mamy do osiągnięcia w Orlen Lidze, bo tutaj e, chcemy zdobyć e, Mistrzostwo Polski. E, skupiamy się również na Pucharze Polski, bo chcemy go zdobyć i, i to teraz, o tym teraz myślimy i, i tu są skierowane nasze myśli.
Zmiana trochę zaskoczyła mimo wszystko, chyba przede wszystkim swoją szybkością. Proszę powiedzieć, co zdecydowało o tym, że trener Kukarnik przestał pełnić swoją funkcję?
Wyniki sportowe ostatniego, w ostatnim czasie, e, szczególnie e, zaważyła, zaważyła, zaważył brak realizacji celu, który postawiliśmy sobie w tym sezonie jako e, taki priorytetowy, czyli mam na myśli awans do Final Four Ligi Mistrzów. E, I ten cel nie został osiągnięty. Myślę, że ta analiza w zasadzie doprowadziła nas do takiego wniosku, że chyba będzie to dobra zmiana w tym momencie.
A czyja to była analiza klubu czy trenera?
Klubu. Klubu. Trener przygotował, już wcześniej były prowadzone takie analizy, trener przygotował materiały i zarząd klubu w dniu wczorajszym podjął decyzję o tym, żeby pożegnać trenera.
W chwili obecną jestem, tak, do końca z, została mi powierzona rola pierwszego trenera do końca sezonu.
Do, do końca sezonu. Sezonu. Okej, chciałem, że jak to formalnie wygląda.
Mhm.
Ja dziękuję.
Panie trenerze, czy jest pan zaskoczony nominacją w jakiś sposób?
Na pewno byłem zaskoczony troszeczkę, kiedy za, za, zadzwoniono do mnie z klubu wcześniej rano. Za bardzo nie wiedziałem, o co chodzi tak naprawdę. Po przyjeździe do klubu dowiedziałem się, o, o co chodzi, no i byłem troszeczkę zaskoczony tą, tą decyzją. Myślę, że wszyscy byliśmy zaskoczeni, zarówno Państwo jako media, tak jak i my jako zespół, ale co my możemy zrobić? To jest decyzja zarządu i my musimy się tylko do niej dostosować i zrobić wszystko teraz, żeby dokończyć sezon ze zwycięstwem tych dwóch celów, które zostały postawione przed zespołem w chwili obecnej, czyli Puchar Polski i Mistrzostwo Polski. I, i to nas interesuje na chwilę obecną najbardziej.
A te dni wczoraj i dziś były w jakiś sposób y, szalone? Jakieś takie, że tak szybko musieliście działać?
Nie, nasz, na, na, na szalone nie były. Mieliśmy czas, żeby się przygotować na to wszystko, także, także nie, nie było żadnego szaleństwa, żeby pośpiechu i tak dalej. Wszystko na spokojnie sobie poukładaliśmy i wykonaliśmy zarówno wczoraj na treningu, jak i dzisiaj na porannym treningu. No, jeśli chodzi o sprawy taktyczne, to, to też wszystko, wszystko było zrealizowane tak, jak chcieliśmy i założyliśmy. Także cieszyć się tylko, że trzy punkty zostają w Policach.
Y, Dużo będzie pan poprawiał w grze zespołu?
Nie, nie będzie dużo zmian, nie ma na to czasu. Zresztą to, co, co było zrobione za, za, za poprzedniego trenera Cuccariniego, w naszej ocenie całego sztabu szkoleniowego jest dobrą pracą, do, którą my chcemy kontynuować, a tylko niektóre małe detale po, pozmieniać, z którymi mamy problem i, i będzie ta gra na pewno dobrze wyglądała.
Jakie, jakie